My recent election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal and all of these many betrayals that have taken place, and to give the people back their faith, their wealth, their democracy, and indeed their freedom.
Moje niedawne wybory dały mi mandat, aby w pełni zupełnie odwrócić fatalny trend zdrady i wszystkie z tych wielu zdrad, które miały miejsce, i aby dać ludziom znów ich wiarę, dobrobyt, demokrację i zaiste ich wolność.
From this moment on, America's decline is over.
Od tej chwili upadek Ameryki dobiega końca.
Our liberties and our nation's glorious destiny will no longer be denied, and we will immediately restore the integrity, competency, and loyalty of America's government.
Nasza wolność i przeznaczenie naszego kraju nie będą już nam odbierane. Natychmiast przywrócimy integralność, kompetencje oraz lojalność rządu Ameryki.
Over the past 8 years, I have been tested and challenged more than any president in our 250-year history, and I've learned a lot along the way.
Przez ubiegłe 8 lat poddawano mnie próbie bardziej niż jakiemukolwiek prezydenta. W naszych 250 latach historii dowiedziałem się bardzo wiele.
The journey to reclaim our republic has not been an easy one, that I can tell you.
Przez ten czas ta podróż, aby odzyskać naszą republikę, nie była łatwą, tyle mogę Państwu powiedzieć.
Those who wish to stop our cause have tried to take my freedom and indeed to take my life.
Ci, którzy chcą powstrzymać naszą sprawę, starali się odebrać mi wolność i, doprawdy, odebrać mi samo życie.
Just a few months ago in a beautiful Pennsylvania field, an assassin's bullet ripped through my ear.
Raptem parę miesięcy temu w cudownej Pensylwanii kula zabójcy przeorała moje ucho, ale poczułem wtedy i wierzę jeszcze bardziej teraz w to, że życie moje zostało uratowane z jakiegoś powodu.
But I felt then and believe even more so now that my life was saved for a reason. I was saved by God to make America great again.
Uratował mnie Bóg, aby Amerykę uczynić znów wielką.
Thank you.
Dziękuję.
Thank you.
Dziękuję.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
That is why each day under our administration of American patriots, we will be working to meet every crisis with dignity and power and strength.
Dlatego właśnie każdego dnia w naszej administracji, administracji amerykańskich patriotów, będziemy pracować, aby każdy kryzys przyjąć siłą, godnością i dobrocią.
We will move with purpose and speed to bring back hope, prosperity, safety, and peace for citizens of every race, religion, color, and creed.
Będziemy szybko przywracać nadzieję, dobrobyt, bezpieczeństwo i pokój obywatelom każdej rasy, wyznania, koloru skóry i wiary.
For American citizens, January 20th, 2025 is Liberation Day.
Dla Ameryki 20 stycznia 25 roku jest dniem wyzwolenia.
It is my hope that our recent presidential election will be remembered as the greatest and most consequential election in the history of our country.
Mam nadzieję, że nasze wybory prezydenckie będą zapamiętane jako najwspanialsze, najważniejsze wybory w historii naszego kraju.
As our victory showed, the entire nation is rapidly unified behind our agenda with dramatic increases in support from virtually every element of our society, young and old, men and women, African Americans, Hispanic Americans, Asian Americans, urban, suburban, rural, and very importantly, we had a powerful win in all 7 swing states, and the popular vote, we won by millions.
Jak pokazało nam nasze zwycięstwo, cały naród jednoczy się w naszym planie z dramatycznym wzrostem wsparcia praktycznie z każdej warstwy naszego społeczeństwa, młodzi, starzy mężczyzny, kobiety, Afroamerykanie, Amerykanie hiszpańskiego, azjatyckiego pochodzenia, z miast, z przedmieści, ze wsi i co najważniejsze, mamy fantastyczne zwycięstwo we wszystkich siedmiu wahających się krajach i wygraliśmy o miliony głosów całe głosowanie.
To the Black and Hispanic communities, I want to thank you for the tremendous outpouring of love and trust you have shown me with your vote.
Zwracając się do społeczności osób czarnych oraz pochodzenia hiszpańskiego, dziękuję wam za ogromny zalew miłości i zaufania, który mi pokazaliście w waszym głosowaniu.
We set records, and I will not forget it.
Ustaliliśmy rekord i nie zapomnę tego.
I've heard your voices in the campaign, and I look forward to working with you in the years to come.
Usłyszałem wasze głosy w trakcie kampanii, już cieszę się na pracę z wami w nadchodzących latach.
Today is Martin Luther King Day. In his honor, this will be a great honor, but in his honor, we will strive together to make his dream a reality.
Dzisiaj mamy Dzień Martina Luthera Kinga i na jego cześć będzie to ogromny zaszczyt, ale na jego cześć będziemy dążyć razem do tego, aby jego marzenie stało się rzeczywistością.
We will make his dream come true.
Uczynimy jego marzenie prawdą.
Thank you. Thank you.
Dziękuję.
Thank you.
Dziękuję.
National unity is now returning to America, and confidence and pride is soaring like never before.
Jedność narodowa powraca do Ameryki. Pewność, duma rosną jak nigdy wcześniej.
In everything we do, my administration will be inspired by a strong pursuit of excellence and unrelenting success.
We wszystkim, co robimy, administracja moja będzie inspirować się silnym podążaniem do doskonalenia oraz nieustannego sukcesu.
We will not forget our country.
Nie zapomnijmy o naszym kraju, nie zapomnijmy o naszej konstytucji i na pewno nie zapomnimy o naszym Bogu.
We will not forget our Constitution. And we will not forget our God. Can't do that.
Tego możecie być pewni.
Today, I will sign a series of historic executive orders.
Dzisiaj podpisuję serię historycznych decyzji.
With these actions, we will begin the complete restoration of America and the revolution of common sense.
Dzięki tym działaniom rozpoczniemy pełną odbudowę Ameryki oraz rewolucję zdrowego rozsądku.
It's all about common sense.
To jest to słowo zdrowy rozsądek.
First, I will declare a national emergency at our southern border.
Przede wszystkim ogłoszę stan podwyższonej gotowości na naszej południowej granicy.
All illegal entry will immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
Wszystkie nielegalne wjazdy do kraju zostaną natychmiast powstrzymane i rozpoczniemy proces powrotów milionów, milionów przestępców i osób postronnych z miejsc, z których do nas przybyli.
We will reinstate my Remain in Mexico policy.
Przywrócimy moją politykę pozostań w Meksyku.
I will end the practice of catch and release.
Zakończę praktykę ujęcia i wypuszczania.
And I will send troops to the southern border to repel the disastrous invasion of our country.
I wyślę żołnierzy na południową granicę, aby przeciwstawili się tej potwornej inwazji na nasz kraj.
Under the orders I signed today, we will also be designating the cartels as foreign terrorist organizations.
W ramach decyzji, które podpiszę dzisiaj, również będziemy wyznaczać kartele jako zagraniczne organizacje terrorystyczne
And by invoking the Alien Enemies Act of 1798, I will direct our government to use the full and immense power of federal and state law enforcement to eliminate the presence of all foreign gangs and criminal networks, bringing devastating crime to U.S.
oraz poprzez powołanie się na ustawę o zagranicznych wrogach z 1978 naszemu rządowi dam autoryzację do wykorzystania pełnych możliwości federalnego i stanowych sił, aby wyeliminować wszystkie gangi oraz sieci kryminalne, które w tej chwili bezczeszczą naszą ziemię amerykańską, w tym nasze miasta i centra tych miast.
soil, including our cities and inner cities. As Commander-in-Chief, I have no higher responsibility than to defend our country from threats and invasions, and that is exactly what I am going to do.
Jako głównodowodzący nie mam wyższej odpowiedzialności niż to, aby bronić naszego kraju przed zagrożeniami i inwazjami i dokładnie to zamierzam zrobić.
We will do it at a level that nobody's ever seen before.
Zrobimy to na poziomie, na którym nikt nigdy tego nie robił wcześniej.
Next, I will direct all members of my cabinet to marshal the vast powers at their disposal to defeat what was record inflation and rapidly bring down costs and prices.
Potem przekieruję wszystkich moich członków gabinetu, aby wykorzystali swoje prerogatywy, aby pokonali to, co było rekordową inflacją i natychmiast zmniejszyć koszty życia oraz ceny.
The inflation crisis was caused by massive overspending and escalating energy prices, and that is why today I will also declare a national energy emergency.
Kryzys inflacyjny został wywołany przez masywne, nadmierne wydatki i eskalujące ceny energii. Dlatego właśnie dzisiaj również ogłaszam
We will drill, baby.
krajowy stan awaryjny w zakresie energetyki. Będziemy wiercić, będziemy wiercić.
America will be a manufacturing nation once again, and we have something that no other manufacturing nation will ever have, the largest amount of oil and gas of any country on earth, and we are going to use it.
Ameryka stanie się krajem wytwórczym ponownie i mamy coś, czego nie ma żaden inny kraj wytwórczy, czego nie będzie miał kiedykolwiek, największą ilość ropy i gazu wśród jakichkolwiek krajów na ziemi i będziemy korzystać z nich.
We're going to use it.
Będziemy korzystać.
We will bring prices down, fill our strategic reserves up again, right to the top, and export American energy all over the world.
Ceny spadną. Zapełnimy nasze strategiczne rezerwy ponownie aż po sam korek i będziemy eksportować amerykańską energię na cały świat.
We will be a rich nation again, and it is that liquid gold under our feet that will help to do it.
Będziemy krajem bogatym, znów. I to jest właśnie to płynne złoto, które mamy dosłownie pod nogami, które nam w tym pomoże.
With my actions today, we will end the Green New Deal and we will revoke the electric vehicle mandate, saving our auto industry and keeping my sacred pledge to our great American auto workers.
Dzięki moim dzisiejszym działaniom zakończymy nowy Zielony Ład i odcofniemy mandat dla elektrycznych samochodów, dzięki czemu pozwolę dotrzymać mojej świętej obietności wobec naszych wielkich amerykańskich pracowników w przemyśle samochodowym.
In other words, you'll be able to buy the car of your choice.
Innymi słowy, będziecie w stanie kupić samochód taki, jaki chcecie.
We will build automobiles in America again at a rate that nobody could have dreamt possible just a few years ago.
Będziemy budować samochody w Ameryce znowu w tempie, o którym nikt nigdy nie śnił, nawet paru lat temu.
And thank you to the auto workers of our nation for your inspiring vote of confidence.
I dziękuję tutaj naszym przemysłowcom naszego kraju za waszą pewność i za wasze głosy.
We did tremendously together.
Naprawdę świetnie dzięki temu sobie poradziliśmy.
I will immediately begin the overhaul of our trade system to protect American workers and families.
Natychmiast rozpocznę pełny przegląd naszego systemu handlowego, aby chronić amerykańskich pracowników i ich rodziny.
Instead of taxing our citizens to enrich other countries, we will tariff and tax foreign countries to enrich our citizens.
Zamiast opodatkowania naszych obywateli, aby wzbogacać kraje trzecie, nałożymy cła i podatki na kraje trzecie, aby bogacić naszych obywateli.
For this purpose, we are establishing the External Revenue Service to collect all tariffs, duties, and revenues.
W tym celu tworzymy zewnętrzną służbę podatkową, aby zbierała wszystkie cła, opłaty i przychody.
It will be massive amounts of money pouring into our treasury, coming from foreign sources.
Będzie to ogromna suma pieniędzy napływająca do naszego skarbu ze źródeł zagranicznych.
The American dream will soon be back and thriving like never before.
Amerykańskie marzenie wkrótce wróci i zacznie rozkwitać jak nigdy wcześniej, aby przywrócić kompetencje, efektywność naszym rządom federalnym.
To restore competence and effectiveness to our federal government, my administration will establish the brand new Department of Government Efficiency.
Moja administracja stworzy zupełnie nowy Departament Efektywności Rządowej.
After years and years of illegal and unconstitutional federal efforts to restrict free expression, I will also sign an executive order to immediately stop all government censorship and bring back free speech to America.
Po latach, całych latach nielegalnych, niekonstytucyjnych wysiłków na rzecz pozbawienia was wolnej mowy, natychmiast podpiszę decyzję, aby powstrzymać wszelką cenzurę rządową i przywrócić wolność mowy Ameryce.
Never again will the immense power of the state be weaponized to persecute political opponents, something I know something about.
Nigdy znowu potęga państwa nie będzie wykorzystana, aby uciskać przeciwnika politycznego, coś, o czym wiem naprawdę sporo.
We will not allow that to happen.
Nie pozwolimy na coś takiego, to się znowu nie wydarzy.
It will not happen again. Under my leadership, we will restore fair, equal, and impartial justice under the constitutional rule of law.
Pod moim przywództwem przywrócimy uczciwą, równą sprawiedliwość w ramach konstytucyjnych rządów prawa.
And we are going to bring law and order back to our cities.
I zamierzamy prawo i porządek przywrócić naszym miastom.
This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
W tym tygodniu będę również kończyć rządową politykę próby socjalnej inżynierii rasy oraz płci w każdy aspekt życia prywatnego i publicznego.
We will forge a society that is colorblind and merit-based.
Stworzymy społeczeństwo, które nie będzie widzieć kolorów, a opierać się wyłącznie na zasługach i zaletach.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Na dzień dzisiejszy. Od tej pory będzie to oficjalną polityką rządu Stanów Zjednoczonych, że są tylko dwie płci, mężczyźni i kobiety.
This week, I will reinstate any service members who were unjustly expelled from our military for objecting to the COVID vaccine mandate with full back pay.
W tym tygodniu ponownie przywrócę jakikolwiek członków służby, którzy byli bezpodstawnie wyrzuceni z naszej służby zbrojnej za przeciwstawienie się obowiązkowym szczepieniom na COVID z pełnym wyrównaniem płacy.
And I will sign an order to stop our warriors from being subjected to radical political theories and social experiments while on duty.
I podpiszę decyzję o tym, aby nasi żołnierze byli poddani radykalnym politycznym teoriom i socjalnym eksperymentom w czasie wykonywania swoich obowiązków służbowych.
It's going to end immediately.
To zakończy się tu i teraz.
Our armed forces will be free to focus on their sole mission, defeating America's enemies.
Nasze siły zbrojne będą mogły koncentrować się na swojej jedynej misji – pokonaniu wrogów Ameryki.
Like in 2017, we will again build the strongest military the world has ever seen.
Tak jak w 2017 znowu zbudujemy najsilniejszą armię, jaką świat kiedykolwiek widział.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
Będziemy mierzyć nasz sukces nie tylko miarą bitew, które wygramy, ale również miarą wojen, które zakończymy, a co najważniejsze, wojen, w które się nie zaangażujemy.
My proudest legacy will be that of a peacemaker and unifier.
Moim dziedzictwem będzie dumne dziedzictwo zjednoczyciela i człowieka niosącego pokój.
That's what I want to be, a peacemaker and a unifier.
Tym chcę być, zjednoczycielem, człowiekiem niosącym pokój.
I'm pleased to say that as of yesterday, one day before I assumed office, the hostages in the Middle East are coming back home to their families.
Z przyjemnością mogę powiedzieć, że na dzień wczorajszy, dzień do tego, jak objąłem urząd, zakładnicy na Bliskim Wschodzie zaczęli wracać do domów, do rodzin.
Thank you.
Dziękuję.
America will reclaim its rightful place as the greatest, most powerful, most respected nation on earth, inspiring the awe and admiration of the entire world.
Ameryka odzyska swoje zasłużone miejsce jako największy, najpotężniejszy, najbardziej szanowany kraj na świecie, zasługujący na podziw i szacunek całego świata.
A short time from now, we are going to be changing the name of the Gulf of Mexico to the Gulf of America, and we will restore the name
Niezadługo będziemy zmieniać nazwę Zatoki Meksykańskiej na Zatokę Amerykańską i przywrócimy nazwę
of a great president, William McKinley, to Mount McKinley, where it should be and where it belongs.
wielkiego prezydenta Williama McKinleya górze McKinley, gdzie powinna ona być i gdzie jest jej miejsce.
President McKinley made our country very rich tariffs and through talent.
Prezydent McKinley uczynił nasz kraj bardzo bogatym poprzez cła i talent.
He was a natural businessman and gave Teddy Roosevelt the money for many of the great things he did, including the Panama Canal, which has foolishly been given to the country of Panama after the United States.
Był urodzonym biznesmenem. Teddy'emu Rooseveltowi dawał pieniądze na masę świetnych rzeczy, które ten zrobił, w tym na kanał panamski, który w tej chwili został idiotycznie oddany Panamie po tym, jak Stany Zjednoczone go oddały.
The United States, I mean, think of this, spent more money than ever spent on a project before and lost 38,000 lives in the building of the Panama Canal.
Stany Zjednoczone. Myślę o tym, jakby tutaj wydawać więcej pieniędzy niż kiedykolwiek na jakikolwiek projekt i straciły 38 tysięcy swoich własnych obywateli, budując ten kanał panamski.
We have been treated very badly from this foolish gift that should have never been made, and Panama's promise to us has been broken.
Zostaliśmy potraktowani fatalnie za ten idiotyczny podarek, który nigdy nie powinien być dokonany, zaś Panama obiecała nam coś i nie dotrzymała słowa.
The purpose of our deal and the spirit of our treaty has been totally violated.
Idea naszego porozumienia i duch naszego traktatu zostały w pełni pogwałcone.
American ships are being severely overcharged and not treated fairly in any way, shape, or form, and that includes the United States Navy.
Amerykańskie statki są bardzo słono opodatkowywane, nie są traktowane uczciwie ani słusznie. W to również wchodzi marynarka wojenna USA, przede wszystkim Chiny operują w tej chwili na kanale panamskim, zaś my nie oddawaliśmy go Chinom, daliśmy go Panamie i zamierzamy go odebrać.
And above all, China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China. We gave it to Panama, and we're taking it back. Above all, my message to Americans today is that it is time for us to once again act with courage, vigor, and the vitality of history's greatest civilization.
Przede wszystkim moje przesłanie do Amerykanów dzisiaj jest takie, że nadeszła pora, abyśmy po raz kolejny działali z odwagą i dynamiką największej cywilizacji w historii.
So as we liberate our nation, we will lead it to new heights of victory and success.
Więc gdy wyzwalamy nasz kraj, poprowadzimy go ku nowym wyżynom zwycięstw i sukcesów.
We will not be deterred. Together we will end the chronic disease epidemic and keep our children safe, healthy, and disease-free.
Nikt nas nie powstrzyma, razem zakończymy epidemię chronicznych zachorowań. Nasze dzieci będą bezpieczne, zdrowe, wolne od zachorowań.
The United States will once again consider itself a growing nation, one that increases our wealth, expands our territory, builds our cities, raises our expectations, and carries our flag into new and beautiful horizons.
Stany Zjednoczone raz jeszcze będą uważały się za kraj rosnący, taki, który wzrasta w zakresie dobrobytu, terytorium, w zakresie swoich oczekiwań i niesie swą flagę w nowe, piękne czasy przyszłe.
And we will pursue our manifest destiny into the stars, launching American astronauts to plant the stars and stripes on the planet Mars.
Będziemy szli za naszym przeznaczeniem w gwiazdy amerykańskich astronautów, wysyłając, aby naszą flagę stawiali też na powierzchni Marsa.